Polska jest najbogatszym krajem na świecie. I to nie są, kochani, żadne bajki, żadne bzdury. Proszę posłuchać. Złoża metali w okolicach Suwałk. Tytan, wanad, żelazo i metale ziem rzadkich. Zasobność półtora miliarda ton. Wartość samego tytanu to trzysta pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów. Całe złoże, oczywiście tylko w okolicach Suwałk, warte jest jeden bilion dolarów.
Się olbrzymie bogactwa. Pan profesor wspomniał, że w samej wodzie geotermalnej znajduje się energia równoważna trzydziestu miliardom ton paliwa umownego. Co to znaczy? E, może dla porównania podam, że Kuwejt tak zwany północy, czyli Norwegia i Wielka Brytania, czyli ropa i gaz, obliczona i przeliczona na e, tony paliwa umownego, to tylko trzynaście miliardów ton paliwa umownego, czyli dwuipółkrotnie większą mamy energię w samej wodzie geotermalnej. A jeżeli weźmiemy pod uwagę jeszcze e, energię zawartą w gorących skałach i w osadach solnych, to można pokusić się o mm, zbliżenie do stu miliardów ton paliwa umownego. Czyli jesteśmy właściwym Kuwejtem Europy, Europy całej.
Gdzie te źródła są zlokalizowane?
Nie.
W jakich regionach Polski?
Właściwie można powiedzieć, że osiemdziesiąt procent obszarów Polski, tak, to jest, czyli cały środek na pasie żółty, żółty pas, tak?
Raz jeszcze zerknijmy na mapę. Czyli ten żółty pasek przebiegający wzdłuż Polski.
W okolicach Radomsko, Łódź, Szczecin temperatury najwyższe na poziomie trzech tysięcy metrów.
Kolor fioletowy na południowo-wschodnich regionach.
Również, również znakomite warunki. Może najuboższe są na północnym wschodzie e, tereny Polski, natomiast pozostałe są znakomite.
Są bogate w które? Kolor granatowy mówi o jakim bogactwie? Niebieski.
To właśnie mówimy o energii w zasobach geotermalnych i geoenergetycznych. Pan profesor wspomniał, pan profesor Sokołowski o sześciu tysiącach kilometrów sześciennych wód geotermalnych. Proszę Państwa, to są dwa Bałtyki, które się znajdują pod nami. I w tej objętości wód znajduje się tak potężna energia geotermalna.
Ta energia może czemu służyć?
Dzięki tej energii można w systemie kaskadowym produkować energię elektryczną. Można ogrzewać, można używać ją w ciepłownictwie, można w szklarniach, można również rozwinąć balneologię, suszarnię w rolnictwie, w basenach kąpielowych. Czyli w zasadzie jest to energia, która może spowodować, że dzięki tej taniej i czystej ekologicznej energii możemy pokusić się o przyspieszony rozwój gospodarczy.
Złoża molibdetu, wolframu, miedzi pod Myszkowem. Jest to Jura Krakowsko-Częstochowska. Zasobność siedemset dwadzieścia sześć miliardów ton, wartość czternaście miliardów pięćset dwadzieścia milionów dolarów amerykańskich.
Złoża niklu pod Ząbkowicami Śląskimi. Zasobność czternaście milionów ton, wartość to cztery miliardy dolarów amerykańskich. Złoża wysokiej klasy węgla kamiennego na Lubelszczyźnie. Węgiel jest zanieczyszczony złotem. Zasobność piętnaście miliardów ton, wartość osiemdziesiąt siedem miliardów dolarów. Złoża miedzi i złota w rejonie Bytomia Odrzańskiego. Zasobność osiem miliardów ton, złoto sto ton kruszcu. Wartość pięćset dziesięć miliardów dolarów. Ale to nie wszystko, kochani. Polska w całości leży na ogromnym złożu ropy naftowej i gazu ziemnego. Złoża te są na głębokości od pięciu do ośmiu kilometrów. Złoża szacowane są na sześćset pięćdziesiąt miliardów ton, co daje jeden bilion siedemset sześćdziesiąt cztery i pół miliarda baryłek. Przy dzisiejszych cenach ropy jest to wartość trzystu bilionów i stu sześćdziesięciu trzech i pół miliarda dolarów. Kochani, Polska jest najbogatszym krajem w złoża mineralne na świecie. Nie ma drugiego tak... Yy, yy, nie ma drugiego tak bogatego kraju, jakim jest Polska na świecie. Żadna Norwegia, żadne Szetlandy, żadne wybrzeże Somalii. My mamy więcej ropy niż Arabia Saudyjska, piętnastokrotnie więcej ropy niż Katar, piętnaście razy więcej ropy niż cały Bliski Wschód. My właśnie w Polsce mamy takie złoża.